Dzień dobry. Pokażę teraz, jak w drukarce zresetować migające diody, tak żeby drukarka przyjęła kartridż, który wskazuje niski poziom tuszu bądź zerowy poziom tuszu. W momencie, kiedy migają diody przy kolorze czarnym, przy kolorze albo tak, o, tak jak widać na, na filmie, wystarczy przycisnąć przycisk Cancel, ten czerwony, przytrzymać go pięć sekund. Drukarka w tym momencie przyjęła kartridż, który wcześniej widziała jako pusty. Nie wolno wkładać papieru w podajnik papieru, bo drukarka będzie chciała wykonać wydruk testowy. Nie możemy pozwolić na to. Drukarka wyrzuciła kolejny raz błąd, natomiast naciskamy jeszcze raz przycisk, ale tutaj to już tylko jednorazowo. Kontrolki mogą cały czas się palić, migać, ale to nie przeszkadza w drukowaniu. W tym momencie drukarka zaakceptowała kartridże. Kolejnym etapem instalacji kartridży jest wyłączenie monitoru poziomu tuszu, tak żeby nie wyskakiwał niski poziom tuszu bądź zerowy poziom tuszu. W kartridżach jest tusz. Są to tylko i wyłącznie zabezpieczenia producentów. Kartridże są sprawne i bez problemu można na nich drukować. Dziękuję.